Rola witaminy D w walce z COVID dziewiętnaście. Poważny niedobór witaminy D zwiększa ryzyko rozwoju najcięższych postaci COVID dziewiętnaście o około piętnaście procent, prawdopodobnie ze względu na fakt, że witamina ta pomaga organizmowi stłumić nadmierną aktywność układu odpornościowego. Do tego wniosku doszli lekarze z Północno-Zachodniego Uniwersytetu w Evanston, U S A, którzy prowadzą badania pod kierownictwem profesora Wadima Bachmana, absolwenta Politechniki w Petersburgu. Z materiałem można zapoznać się w bibliotece elektronicznej. Wadim Bachman i jego koledzy stwierdzili, że witamina D może zmniejszyć śmiertelność z powodu zakażenia koronawirusem, tłumiąc burzę cytokin, silną reakcję zapalną, która powoduje atak układu odpornościowego na komórki organizmu. Naukowcom udało się dojść do takich wniosków, analizując wyniki obserwacji rozwoju COVID dziewiętnaście i wyniki badań właściwości witaminy D. Zespół naukowców pod przewodnictwem Wadima Bachmana zauważa, że lekarze nie mają jeszcze tego rodzaju danych, ale naukowcy przypomnieli, że istnieje aspekt wiążący witaminę D z rozwojem zakażenia koronawirusem. Faktem jest, że ilość witaminy D jest bezpośrednio związana z ilością białka C R P, jednego z głównych sygnałów zapalenia w organizmie. Na podstawie tego pomysłu lekarze porównali stężenie tego białka w ciele chorego z COVID dziewiętnaście oraz to, jak często pacjenci przechodzili intensywną opiekę z poważnymi powikłaniami lub zmarli z powodu COVID dziewiętnaście. Specjaliści dokonali przeglądu danych z dziesięciu krajów najbardziej dotkniętych pandemią koronawirusa. Są to Chiny, Korea Południowa, U S A, Hiszpania, Włochy, Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Szwajcaria, Iran. Obliczenia Wadima Bachmana i jego współpracowników wykazały, że pacjenci z ostrym brakiem witaminy D przebywali średnio na intensywnej terapii w siedemnaście przecinek trzy procent przypadków, u pacjentów z prawidłowym poziomem witaminy D w organizmie odsetek ten wynosił czternaście przecinek sześć procent. Badacze doszli do wniosku, że niedobór witaminy D zwiększa ryzyko rozwoju ciężkich postaci COVID dziewiętnaście o piętnaście procent. Amerykańscy naukowcy podkreślają, że dotychczasowe wyniki ich pracy naukowej są wstępne. Aby potwierdzić te ustalenia, potrzeba szerszego i dłuższego monitorowania zdrowia pacjentów z COVID dziewiętnaście oraz bezpośrednich pomiarów poziomu witaminy D w ich ciele.